Dobra, zaczynam się troszkę obawiać. Czemu ta Laura przed nami ucieka? To jest też pytanie. To Boże, no nie, no nie. Brookhaven Hospital. Kurczę. I nic. A. <laughs> To się nie nacieszyłem. To się nie nacieszyłem. I got a map of hospital. Świetnie. Dobra, ale mam Mary przy sobie, więc może nie będzie tak źle. Ale to od razu wiem, kto tutaj się na nas... Jezu, ten cień. Kto tu się czai. O, wspaniale. Director's room, meeting room. Dobra, zobaczymy. Tradycyjnie sprawdzamy, co jest otwarte, a co nie. No trochę już doświadczenia mamy. To chyba winda. Więc nie powinniśmy tutaj tak panikować. Na razie sporo pozamykanych pomieszczeń, same pozamykane. Nie żebym rozpaczał z tego powodu. Czemu taka mała dziewczynka gdzieś mi się tam szlaja po szpitalu? No to jest jakiś obłęd. Czekajcie, tu są drzwi zamknięte fajnie. <laughs> Tablica. Byłem zaskoczony, gdy mi się udało tam wejść. Jezus Maria, jakie rozbudowane jest to miejsce. Muszę to wszystko posprawdzać. Examination to po lewej. Mamy parę drzwi. Czy coś tu będzie otwarte? Czekajcie, to jeszcze mamy. A coś było? A nie, czy to sprawdziłem? Nie, wydaje mi się, że nie. Przepraszam. O kuźwa, dobra, coś otworzyli. Co to jest za pomieszczenie? To jest biuro, tak? Office? To możemy zapisać. Tak też uczynimy. Hospital Office, kurczaki. No nie myślałem, że to już przyjdzie nam do takiego miejsca. Patient Hospital is here. Aha, dobra. Tak sobie pomyślałem, czy to nie będzie jakiejś informacji o Mary.
Jack Davis. Czy ona na przykład tutaj nie była właśnie leczona? Jest attempted suicide. Jack Davis trzy razy próbował popełnić samobójstwo z nieznanych powodów. Mimo że jest wzorowym pacjentem, który słucha się zaleceń lekarzy i pielęgniarek, musi być obserwowany, nadzorowany ze względu właśnie na te jego samobójcze próby. Joseph Barkin, to są imiona, które mi nic nie mówią, te postacie się nie pojawiły. His illness seems to be rooted in the fact that he believes he is guilty. Jego choroba wzięła się stąd, że obwinia się za spowodowanie śmierci swojej córki. Jego objawy świadczą psychotic break. Ma paranoja, psychotic break, czy to nie będzie jakieś załamanie nerwowe? Coś w tym stylu? Normalnie na ogół jest spokojny, ale gdy emocje wezmą nad nim górę, to ma skłonności do agresji. Joshua Lewis. O, ten coś rozrabiał. Napaście, ale nie, nie w szpitalu. Dopuścił się napaści, battery. Co to jest battery? O Boże. I inne agresywne zachowania. Czy to nie jest związane... Umknął mi to słowo. Nie wiem, czy to nie jest związane z jakąś bójką, z alkoholem? Coś takiego. Persecution complex, tendency to solve things. Persecution. Persecution complex. To nie są jakieś kwestie... Boże, coś... Jak to się mówi? Funkcje poznawcze? Coś w tym stylu chyba ma zaburzone. I tendencję do rozwiązywania problemów przez przemoc. I zaleca się ostrożność w kontaktach z nim. Ciekawe, czy ci pacjenci wciąż tutaj są. To byłby numer. Czy mam trzech pacjentów? To w sumie trzeba się przygotować, bo jest to możliwe. Czekajcie, bo coś tutaj James spogląda. Nic tu nie ma, gościu. Different kinds of memos are hanging up, but there's nothing. Dobra. Tu coś widzi. A, health drink, dobrze. Czy mogłabyś się przejść? Czy się nie przejdziesz? Ja nie wiem, czy czegoś tam jeszcze nie ma. A ty tutaj tak stoisz, Mary. Przepraszam cię, ale... Dobra, może nic tu nie ma. Jezu, co obskurne miejsce. Tutaj, dobra. Wychodzimy. To jest drugie pomieszczenie, tak? Co to jest?
Document room, czyli miejsce, gdzie nazwa wskazuje, Boże, z dokumentami, pale enough interest. Something's written on it. Jakaś maszyna do pisania. The potential for this illness exists in all people, and under the right circumstances, anyone would be driven like him to the other side. Możliwość zachorowania na tę przypadłość jest u wszystkich ludzi, jeśli pewne okoliczności będą temu sprzyjać. I any man or woman would be driven. I każdy mężczyzna i kobieta będą skłonni, tak jak on, to be driven like him, by przejść na drugą stronę, the other side. Od razu mi się przypomniała piosenka Red Hot Chili Peppers. The other side, maybe. Druga strona może nie być najlepszą nazwą. There's no wall between. Przecież nie ma ściany oddzielającej obydwa światy. It lies on the borders. Leży na granicy, gdzie rzeczywistość, świat rzeczywisty i fikcyjny przecinają się ze sobą. To miejsce jednocześnie bliskie, jak i dalekie. Dobra. Niektórzy mówią, że to wcale nie jest choroba. Nie mogę się z nimi zgodzić. Jestem lekarzem, nie filozofem. Jestem lekarzem, nie filozofem, ani psychiatrą. It isn't even a, że to nie jest choroba. Nie mogę się z nimi zgodzić. Czy to jakaś wskazówka co do stanu Jamesa? Tak się zastanawiam. Ale czasami muszę zadać sobie to pytanie. To prawda, że dla nas jego wyobrażenia są niczym innym niż obrazami zajętego umysłu, ale dla niego nie ma innej rzeczywistości. No to gra nam wyraźnie sugeruje, że tak może być z Jamesem. Tak czy inaczej jest tu szczęśliwy. Ciekawe, o jakim pacjencie mowa. Więc dlaczego, pytam siebie, dlaczego by go uleczyć, musimy w sposób bolesny ściągnąć go do naszego rzeczywistego świata?
Jeszcze coś tam jest dopisane. Mam klucz od Josepha. To najprawdopodobniej klucz do tego pudełka. Joseph to tak, to jeden z tych pacjentów, których czytaliśmy. Czekajcie, coś wziąłem, za szybko kliknąłem. Jakiś klucz mamy, tak? Zakładam. Purple ball key. A ball is drawn on it in purple. It was on the desk. Dobra. A, combine? Z czymś to będziemy mogli połączyć. Ale na razie totalnie nie wiem z czym. Jeszcze tu możemy rzucić okiem. Trochę tych notatek mamy. Doctor's Journal. Patient Record to tam był ten Joseph, nie? Jack Davis, Joseph Barkin i Joshua Lewis. Dobra, coś jeszcze pewnie znajdziemy. Sporo, kurczę, tego tłumaczenia, ale to mogą być ważne informacje, także chciałem je tutaj przeczytać i w miarę możliwości jak najlepiej je przetłumaczyć. Dobra. Wszystko jest, możemy... Tam nic nie ma. Możemy ruszać dalej, sprawdzać te pokoje. Tak się... No to Mary. Nie wiem, czy robić jeszcze zapis. A, czekajcie, przejdę, póki ona tam stoi, dla pewności. Dobra. Tak mi się zdawało, że nic tam nie ma, ale lubię się upewnić. Dobra, odpiszemy może tu. Tak jest. Dobra. To lecimy dalej.